Debata podzielona była na cztery części. W pierwszej kandydaci musieli odpowiadać na pytania o miejsca pracy, zrównoważony rozwój dzielnic czy aktywizację handlową centrum miasta. W drugiej części odpowiadali na wylosowane pytania. Dowiedzieliśmy się, co Dawid Krystek myśli o budowie stadionu, czy jak Bohdan Roszkowski zapatruje się na budowę domów pomocy społecznej. Najciekawsza była jednak część, gdy kandydaci wchodzili w dialog między sobą. Krytycznie o sytuacji w mieście wypowiadała się radna Małgorzata Jacyna-Witt.
Tylko z tego się buduje, dla większości ludzi nic nie wynika. To, że się wybudowało piękne obiekty, fajnie. Czasami do tych obiektów się pójdzie, tylko po to, żeby tam pójść, trzeba mieć na to pieniądze. A znaczna część mieszkańców, mieszkańców wykluczonych, mieszkańców, którzy muszą sami walczyć o swoje życie, a jednocześnie mają cały czas rzucane kłody pod nogi, mieszkańców, którym podwyższa się czynsze, podwyższa się opłaty za wodę i ścieki, którym podwyższa się innego rodzaju opłaty.
W zastępstwie Piotra Krzystka na debatę przyszedł Krzysztof Soska, który odniósł wrażenie, że kandydaci trochę na siłę krytykują, nie zauważając, ile w mieście stało się dobrych rzeczy.
Słuchając tego, co państwo, kontrkandydaci prezydenta Piotra Krzystka mówią tutaj w czasie tej debaty, no można dojść do takiej smutnej refleksji, że żyjemy w jakimś w ogóle strasznym, prowincjonalnym, smutnym, brzydkim mieście. A myślę, że patrząc zresztą tutaj na ludzi, patrząc nawet na to miejsce, wiem, że żyjemy naprawdę w pięknym, fantastycznym miejscu, gdzie żyją aktywni, świetni ludzie, pełni inicjatywy i gotowi zrobić bardzo wiele dla swojego miasta. Wystarczy przejść się ulicą, zobaczyć nowe ulice, nową filharmonię, halę widowiskową.
Wybory samorządowe to jedno, a spory polityczne, takie jak te na górze, czyli między PO i PiS-em, również miały swoje odzwierciedlenie podczas debaty. Łukasz Tyszler został zaatakowany przez Artura Szałabawkę.
Dlaczego pan wprowadza mieszkańców Szczecina w błąd? Dlaczego pan powiedział, że przez 8 lat samorząd dokonał zamknięcia stoczni, że dokonał degradacji przemysłu? Przecież to od 8 lat Platforma Obywatelska rządzi w kraju. Za przemysł i za to, co się tutaj dzieje, za te wszystkie zamknięte przemysłowe zakłady, za to, że firmy matki zostały ze Szczecina wyprowadzone. Proszę Państwa, w Szczecinie już prawie nie ma firm, które są matkami, tu są tylko filie. To jest wszystko domena Platformy Obywatelskiej.
Kandydat Platformy Obywatelskiej nie miał łatwego zadania, bo mówiąc o konieczności reaktywacji przemysłu narażał się na oskarżenia, że przecież to jego partia była tą, za której czasów Stocznia Szczecińska była zamykana. Na pytanie Artura Szałabawki odpowiadał, choć brakowało tu konkretów.
Nie jestem Donaldem Tuskiem, nie jestem parlamentarzystą, startuję i kandyduję do urzędu prezydenta miasta. Jestem samorządowcem, nie politykiem i proszę, uwierz mi, że te pytania możesz kierować do parlamentarzystów, do posłów, tak, do senatorów, do pani premier teraz i pewnie chętnie ci odpowiedzą na te pytania. Pozwól jednak, że będziemy rozmawiali o Szczecinie.
Debata zakończyła się częścią autoprezentacyjną. Wybory samorządowe odbędą się 16 listopada.